Kolejny. Oj, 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 oj. Jest i pierwszy sygnał. Dobra. Sprawdzam. No to ci ciekawostka. Mauser. No to znowu Mauser, znowu łuseczka od Mausera. Ostatnie kopanie było na skraju tego lasu z tamtej strony, teraz jestem na tej stronie. Po drugiej stronie tego lasku, no już druga łuska tutaj wpadła.
Cóż to mogło być? W końcu jakiś inny relikt od łusek od Mausera. Nie wiem, co to jest. Okej, będziemy oglądać później. Szukam dalej. Kolejny sygnał. Też niedaleko. Dosłownie 5 metrów. Cały czas w okolicach kilku metrów sygnał od sygnału. Tutaj już patrzyłem, mniej więcej jest. Kopnę to i zobaczymy dalej. Niesamowite. Kolejna, tym razem nie wiem, czy widać w obiektywie, SL-43. Łuska od broni Browning, która była na wyposażeniu samolotu Aliantów Boeinga B-17. A to ci ciekawostka. Długopis. Okej. Jakieś żelazo.
Okej. Sprawdzę to. No i moi drodzy, kolcok. Tak jest. Pierwszy kolcok. Na samym wierzchu. Obok kolcoka miałem sygnał na kolor. No, wiadomo, co to mogło być, nie? Co mogło być obok kolcoka? Proste. No dobra, jedzie. O, jeszcze coś jest. Proszę bardzo. Czyżby następna? Bardzo płytko. Kurczę, pod tym pniakiem to jest wszystko. Tu też coś jeszcze jest. To nie koniec. Druga. Czyli mamy już dwie. I tam chyba jeszcze, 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 jeszcze. Okej, zaraz wracam. Dobra, dziura kopnięta. I jedziemy. No to cóż. No kurczę. Aż to się już nudne robi. Trzecia w tym samym miejscu. Troszeczkę głębiej była. No ale fajnie. Super znalezisko. Tu. Przed chwilą znalazłem tam trzy łuski. Kolejna. Normalnie sygnał na sygnale. O, widzę, że będzie się trzeba tym miejscem zająć głębiej. Kolejny sygnał. Zaraz koło obok tamtego. Sprawdźmy to. Jest wykopany. Kolejny. Kolejny nabój. Ćwiczebny. Bardzo lekki. Obok. Ok. Dobra, szukam dalej. Jest kolejny sygnał.
Tak jak myślałem. Kolejny ćwiczebny. Ok. Czyli 3. Fajnie. To jest miejsce docelowe dzisiejszych poszukiwań. Wracałem z przerwy stamtąd. To dosłownie ile? 10 metrów, 5 metrów od tego miejsca. 3 naboje ćwiczebne. Fajna sprawa. Ok, balę odrzuciłem na bok. Ściółeczkę też odgarnąłem. I jedziemy. Pierwszy sygnał. Drugi sygnał. Żelazo. Kolejny sygnał. Kolejny. Oj, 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 oj. Kolejny. Kolejny. Co tu się działo, kurczę? Kolejny. Ha. No, kurczę, nie lada wyzwanie przede mną. Naprawdę spory teren do przeszukania. Liście odgarnięte i znowu wskazuje sygnał na to, że coś się chyba ukryło w liściach. Szukamy. Proszę. Mówiłem, nie trzeba szukać daleko. Masakra po prostu. Tyle tego tu jest, że nawet i na samym wierzchu leżą.
Mauser się znudził, ale wciąż występuje i myślę, że będzie tutaj tak cały czas. Ciekawe, która tu już z kolei. Kolejna. Kolejna. Bo to samo. Delikatnie. Dzień dobry. <laughs> No po prostu to jest rzeźnia. Kolejny dołeczek. Grubo to wygląda, naprawdę to jest masa sygnałów i masa tych łusek wychodzi. No tylko spójrzcie, no kurczę, no kolejna, nie? Kolejna łuseczka.
Okej. Dziura pusta. No to jedziemy. Pięknie wyskoczyła. Cały czas to samo, cały czas Mauser. Czy oni innej broni nie mieli? Okej. No to czas na podsumowanie ostatniego wypadu. Zajrzyjmy, co tutaj mamy. Zaraz to będę czyścił i pokażę. Witam. Przedmioty przeczyściłem. Zasięgnąłem troszeczkę wiedzy na temat niektórych z nich i może przejdę do podsumowania. Po prawej rzeczy nieciekawsze. Kawałek łyżki aluminiowej, grudka, można powiedzieć ołowiana, blaszka miedziana, jakiś drucik. Ciekawostką jest takie coś, taka znajdka. Kurczę, serducho oczywiście zabiło, myślałem, że to moniak, a okazało się, że to jest zwykła podkładka aluminiowa i jest dla mnie ogromną zagadką, co taka podkładka czy, nie wiem, blaszka robiła w lesie. Los mi po ostatnich wykopkach zabrał gaciaka, teraz mi go oddał. Nawet można powiedzieć, że w lepszej formie, bo jest troszeczkę mniejszy, ale mniej skorodowany. Ciekawą dosyć znajdką jest ten haczyk miedziany z tego względu, że przy samej nasadzie jest tutaj po prostu albo śrubka, która skorodowała, albo był gdzieś przymocowany do jakiegoś większego elementu stalowego. Też pytanie rodzi naprawdę pytanie, co taki haczyk, kurczę, robił w lesie, nie? No, też fajna znajdka. Myślę, że ciekawa, interesująca. Właściwie to jest pierwszy przedmiot, który znalazłem w tym lesie poza tymi mauzerami chyba dwoma. Fajna, fajna sprawa, ale no ja nie jestem w stanie zidentyfikować tego przedmiotu. Nie chcę domniemywać, czy jest to jakiś fragment, kurczę, iglicy od broni lub element zegarka do nakręcania. Jeżeli ktoś ma wiedzę na ten temat, co to mogłoby być, to prosiłbym w komentarzu. Kolejną ciekawostką jest ten długopis. Ciekawostką jest dla mnie z tego względu, że tutaj w tym kadrze nie widać, ale wyświetlę zaraz zdjęcie. O, tutaj widać delikatnie. Są inskrypcje Robert Schon KG SN. Szukałem informacji na temat tego długopisu, a właściwie można powiedzieć, na temat tych inskrypcji. Wpisywałem w neta, szukałem, czy była taka fabryka kiedyś przed wojną, czy jest aktualnie. Niestety żadnych informacji na ten temat nie znalazłem. Też myślałem, może tak szukałem informacji, czy taki długopis mógł być na zamówienie tego pana Roberta Schon, ale nie wiem, pewności nie mam. Nie wiem, czy to jest stara znajdka, czy to jest coś nowszego, czy nie wypadła leśniczemu z kieszeni, czy to jest z czasów wojny. Tak samo, jeżeli ktoś by miał informacje na ten temat, to prosiłbym o komentarz.
O, bardzo interesujące i ciekawe znajdki, które cieszą moje oko. To są 3 sztuki amunicji ćwiczebnej. Naboje są naprawdę rewelacyjne przez swój kształt. Cieszą oko i ogólnie cieszą, po prostu fajne znajdki. No i co dalej? Może przejdziemy do Mauserów. Znalazłem dzisiaj też fajną znajdkę kolcoka. Niestety tylko jedną, ale też cieszy. Fajna sprawa. Fajnie, fajnie poczuć w ręce kawałek takiej historii i zobaczyć ją na własne oczy. Jeżeli chodzi o Mausery, to muszę powiedzieć, że sporo dzisiaj ich znalazłem, ale mało wykopałem. Wykopałem może kilka sztuk, a resztę znalazłem pod ściółką, pod samymi liśćmi lub płytko pod ściółką. Niemniej jednak, jak widzieliście na nagrywce, temat tam, że tak powiem, ten teren jest bardzo obfity, jest sygnał na sygnale i z tego też względu musiałem przerwać te poszukiwania, bo po prostu za dużo tego było na jeden raz. Niemniej jednak następna wyprawa będzie w to samo miejsce, tym bardziej, że chciałbym to miejsce skończyć i wykopać wszystkie sztuki, bo podejrzewam, że tam są tylko i wyłącznie łuski od Mausera, a może trafi się też coś innego. A poza tym niedaleko znajduje się bardzo interesujący lej, który też chciałbym, że tak powiem, przebuszować. No i co? Kolejną znajdką jest bardzo przeatrakcyjna i przeciekawa łuseczka od karabinu Browning, który był na wyposażeniu bombowca B-17. Insygnie, że tak powiem, SL-43 świadczą o tym, że łuseczka została wyprodukowana w Stanach Zjednoczonych, w St. Louis. No i co? Kolejną bardzo interesującą znajdką, pomimo tego, że jest to żelastwo, no jest taki właśnie przedmiot i, że tak powiem, swoim kształtem i budową, charakterystyką budowy mi osobiście przypomina przez tą wężownicę, którą ma w środku, spiralę, po prostu pokrywę od karabinu, od magazynku bębenkowego. No i zasięgnąłem informacji, czy w ogóle Wehrmacht dysponował taką bronią, bo zazwyczaj to były bronie magazynkowe lub na jakimś pasie karabiny maszynowe miały amunicję na pasie, a jednak okazuje się, że do 1934 roku produkowano takie karabiny. Były to MG34 o trudnej nazwie dalszej po niemiecku, więc nie będę tego mówił. W każdym bądź razie ta broń posiadała magazynki dwubębenkowe o pojemności 75 sztuk amunicji. Czy to jest taka pokrywa? Nie mam pojęcia. Pewnie żadnej wartości nie ma, ale ma wartość historyczną, no i jest bardzo ciekawym przedmiotem. Jeśli ktoś ma oczywiście informację, czy to mogłoby być to, co ja myślę, to też bym prosił o komentarz. No i ostatnia znajdka dzisiejszego dnia, znaczy omawiana przeze mnie, jest to też mi nieznany przedmiot. Nie sądziłem, że będę znajdował tyle przedmiotów, których przeznaczenia lub historii nie będę znał. Okazuje się, że naprawdę sporo tego wyskakuje. No i mamy taki przedmiot, można powiedzieć, on jest miedziany lub mosiężny, bardziej taka jakaś mieszanka kolorów. Interesującym jest to, że po złożeniu idealnie do siebie pasują dwie części. Aczkolwiek ja nie wiem, co to jest. Jeśli ktoś <laughs> oczywiście też ma wiedzę na ten temat, to naprawdę fajnie by było dowiedzieć się, cóż to jest za przedmiot i do czego on służył. Myślę, że z mojej strony to tyle. Nie chcę przedłużać. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych materiałów. Na pewno ich nie zabraknie. W następnej wyprawie, że tak powiem, będę atakował ten, że tak powiem, depozyt tych mauserów, bo myślę, że można to tak nazwać, depozyt mauserów. I sam jestem ciekaw, ile tak naprawdę ich tam znajdę. Na końcu przeliczę i zobaczymy, nie? Dobra, to cóż, pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnych wypraw. Cześć!